Cześć, siemka, witajcie. Dzisiaj w takim odcinku w formie audiovloga chciałbym Wam opowiedzieć o ćwierćfinałach Ligi Mistrzów, które co prawda zaczęły się już wczoraj. Mieliśmy dwa pierwsze mecze, no ale tak naprawdę jeszcze prawie wszystko przed nami. Też będzie też trochę o Lidze Europy, no ale oczywiście zaczynamy od Champions League. No i przypomnę Wam tutaj 8 drużyn klubowych, które mamy właśnie w tych ćwierćfinałach. Tu możecie zobaczyć jeszcze raz te pary, a więc Ajax Amsterdam kontra Juventus Turyn, Liverpool FC kontra FC Porto, Tottenham Hotspur kontra Manchester City, a także Manchester United kontra FC Barcelona. I co możemy tutaj zobaczyć, że na 8 drużyn połowa, bo 4 kluby są to zespoły z angielskiej Premier League, a więc no jakby ktoś miał wątpliwości, jaka liga jest najlepsza na świecie, no to chyba macie teraz stuprocentową pewność, że angielska Premier League tutaj jest najlepsza. No i jeszcze oprócz par mamy również, co najważniejsze, rozlosowaną całą drabinkę, która poprowadzi nas do finału, który w tym roku odbędzie się na stadionie Wanda Metropolitano w Madrycie. Natomiast jeżeli chodzi o każdą z tych czterech par, tu na szybko je omówię. Tottenham kontra Manchester City. No, ten mecz pierwszy mieliśmy już wczoraj. Tottenham niespodziewanie wygrał 1-0 na swoim nowym stadionie w Londynie. Ale myślę, że mimo wszystko nadal faworytem dwumeczu jest Manchester City. W rewanżu na Etihad Manchester City myślę, że powinien wygrać gdzieś tak, myślę 3-1 i Manchester City raczej tutaj awansuje do tego półfinału, choć nie należy odbierać Tottenhamowi szans, bo to oni przecież wygrali pierwszy mecz, także szacun dla nich. Ajax kontra Juventus Turyn, no Juventus tutaj jest zdecydowanie faworytem, ale ten pierwszy mecz odbędzie się w Amsterdamie, na Amsterdam Arena i coś myślę, że tutaj Ajax może wygrać gdzieś tak 2-1 albo 3-1. No, rewanż odbędzie się w Turynie i tam, znając życie, pewnie Ronaldo znowu walni hat-tricka i Juventus wygra 4-0 i awansuje, a Ajax bye bye. No ale Ajaxowi nie należy odbierać szans, bo w poprzedniej rundzie pokazali siłę naprawdę Byli autorami największej niespodzianki w tej edycji. Wyeliminowali przecież wielki Real Madryt, który wygrał 3 razy Ligę Mistrzów pod rząd, a oni ich po prostu ośmieszyli w rewanżu na Santiago Bernabeu. Także Ajax tutaj absolutnie ma szansę awansować, ale faworytem jest Juventus. Trzeci tutaj ćwierćfinał Manchester United kontra FC Barcelona. No dosyć ciekawy tutaj dwumecz się szykuje. Faworytem oczywiście jest Barcelona i ona tutaj powinna awansować, ale United też nie należy odbierać szans, ponieważ w poprzedniej rundzie wyeliminowali oni przecież PSG. I to jeszcze na dodatek w Paryżu na Parc des Princes, także naprawdę szacun dla Manchester United, który w tym meczu przecież grał, można powiedzieć, w rezerwowym składzie, bo z tego co pamiętam nie było Paula Pogby. W ogóle w United wtedy grał jakiś taki gościu kudłaty. Ja pierwszy raz na oczy tego piłkarza w ogóle widziałem. Do dzisiaj nie wiem, jak ten piłkarz się nazywa. Także naprawdę szacun dla Czerwonych Diabłów za tamto spotkanie. No ale jednak FC Barcelona to jest jednak Barcelona i pierwszy mecz Manchester United grał u siebie. Jeżeli chcą awansować, muszą wygrać. No, mogą na przykład zremisować, ale w rewanżu Barcelona wygra gdzieś tak 2-0 i to jednak Duma Katalonii tutaj awansuje do tego półfinału. No i mamy jeszcze czwarty ćwierćfinał Liverpool kontra Porto. No wczoraj ten mecz mieliśmy na Anfield, Liverpool wygrał 2-0. No i tu myślę, że może nie wszystko, ale dużo już jest pozamiatane. W rewanżu Porto na pewno będzie walczyć, ale jednak już na 95% Liverpool jest, trzeba powiedzieć, w półfinale. No i według mnie takie będziemy mieć półfinały. No według właściwie większości tutaj kibiców takie są. A więc Manchester City, oczywiście, jeżeli uda im się pokonać Tottenham, tutaj zaznaczam, kontra Juventus, no to byłby mecz dopiero naprawdę niezły. No i kolejne starcie, kto wie, czy nie ciekawsze, FC Barcelona kontra FC Liverpool, a więc mielibyśmy naprawdę dwa, myślę, genialne dwumecze półfinałowe, godne półfinałów Ligi Mistrzów. No i ciekawe, kto by mógł tutaj spotkać się w wielkim finale na Wanda Metropolitano, bo są według mnie dwie takie naprawdę bardzo ciekawe opcje tego meczu finałowego, które mają szansę się spełnić. Pierwsza z tych opcji jest to Finał angielski, a więc takie angielskie derby. Manchester City kontra FC Liverpool. Jest to finał, myślę, dosyć możliwy i na pewno byłyby tu ogromne emocje, takie angielskie właśnie derby. No i przede wszystkim też w lidze angielskiej, jak wiecie, teraz w tym sezonie City i Liverpool łeb w łeb idą po tytuł mistrza Anglii. Tam również mamy niesamowitą walkę i tu również w finale Ligi Mistrzów mielibyśmy podobny mecz, także to byłby naprawdę super finał. Ale jest jeszcze druga opcja dla kibiców, kto wie, czy nie ciekawsza, a byłby to finał Juventus Turyn kontra FC Barcelona. Tu mielibyśmy, kto wie, czy nie większe emocje, ponieważ byłoby to starcie Leo Messi kontra Cristiano Ronaldo. No, pojedynek dwóch największych piłkarzy na świecie ostatniej dekady, którzy z tego co pamiętam już kiedyś się w finale Ligi Mistrzów spotkali. Jak wtedy Ronaldo jeszcze grał w Manchester United, to był tam 10 lat temu czy ile taki finał FC Barcelona, co pokonała Manchester United i teraz Messi i Ronaldo mogliby się spotkać znowu w finale. To jest naprawdę bardzo prawdopodobna podobna opcja i ten finał by naprawdę był niesamowicie ciekawy. Także piszcie w komentarzu, jaki finał byście chcieli zobaczyć. Czy Juventus, Barcelona, czy może te angielskie derby City, Liverpool. No byłoby tutaj naprawdę bardzo ciekawie w obu przypadkach. Naprawdę finał by był godny Ligi Mistrzów. No a teraz jeszcze opowiem chwilę na temat Ligi Europy, bo tu również mamy podobną fazę, a więc ćwierćfinały, 8 zespołów. Tu możecie zobaczyć pary, również jest drabinka prowadząca do finału, który w tym sezonie odbędzie się w Baku, a więc w dalekim Azerbejdżanie. Natomiast jeżeli chodzi o pary, pierwsza para dość ciekawa, Benfica kontra Eintracht Frankfurt. No, Benfica Lizbona, myślę, że tutaj jest faworytem, bo jest to zespół taki bardziej znany w Europie, ale trzeba dodać, że Eintracht Frankfurt jest to zespół, który w tym sezonie w Europie radzi sobie naprawdę bardzo dobrze. W poprzedniej rundzie w 1/16 1/8, przepraszam was, wyeliminowali Inter Mediolan, a więc nie byle kogo. No, w Eintrachcie mi się przede wszystkim bardzo podoba ten atak Eintrachtu, a więc Sebastian Haller, a także Luka Jović. Widać, że ci napastnicy ze sobą znakomicie współpracują. No, pewnie po tym sezonie obaj odejdą z Eintrachtu. No, tam jeszcze jest Ante Rebić, także moc ataku Eintrachtu jest naprawdę bardzo duża i według mnie tu może być taka niespodzianka i to Eintracht awansuje do półfinału, bo naprawdę zasługują. Kolejny tutaj meczyk Slavia Praga kontra Chelsea. No, Slavii naprawdę trzeba oddać bardzo dużo, ponieważ w 1/8 po naprawdę wielkich emocjach dreszczowców w dogrywce właściwie w 120 minucie padł gol na wagę awansu dla Slavii w meczu przeciwko nie byle komu, bo Sewilli, zespołowi, który wiele razy wygrywał Ligę Europy, no ale jednak faworytem w ćwierćfinale jest londyńska Chelsea, no zespół o dwie klasy lepszy, jeden z głównych faworytów Ligi Europy, no i Slavia, no szacun dla nich, że są w tym ćwierćfinale, no ale tutaj Chelsea musi awansować, nie ma innej opcji. Kolejny ćwierćfinał, chyba najciekawszy. Arsenal Londyn, kolejny klub z Londynu kontra Napoli. Oj, to mógłby być finał, to by mógł być finał Ligi Europy. No szkoda, że te dwie drużyny spotkały się już w ćwierćfinale. No, ja osobiście chciałbym, żeby Napoli awansowało, ponieważ, no wiecie, dwóch Polaków, Zieliński i Milik, ale tak patrząc rozumem, to ja tutaj myślę, że jednak Arsenal awansuje do półfinału. Dlaczego? Ze względu na trenera, a trenerem Arsenalu jest, jak wiecie, Unai Emery, a Unai Emery to jest po prostu gość, który ma patent. Ma patent na wygrywanie Ligi Europy. Przypomnę, że kilka lat temu wygrał on, będąc trenerem Sewilli, 3 razy z rzędu Ligę Europy. To jest naprawdę niesamowity wyczyn. Coś takiego jak Zinedine Zidane wygrał 3 razy z rzędu Ligę Mistrzów z Realem. Do tego można to porównać. Także no, jak Zidane jest po prostu królem Ligi Mistrzów, tak samo Emery jest po prostu królem, władcą Ligi Europy i no, chcąc nie chcąc, no, trzeba powiedzieć, że tutaj Arsenal raczej powinien wygrać, choć Napoli na pewno tutaj się nie podda i będziemy mieć naprawdę niesamowity dwumecz się tutaj zapowiada. Walka do samego końca. Może będziemy mieć tutaj dogrywkę, może nawet karne, że będzie naprawdę bardzo ciekawie.
No i ostatni tutaj ćwierćfinał Villarreal kontra Valencia, więc też taki dosyć interesujący dwumecz, ponieważ dwa zespoły z wschodniego wybrzeża Hiszpanii, a więc takie, można powiedzieć, lokalne derby mielibyśmy tutaj. No ale myślę, że tutaj jednak bym bardziej stawiał na Walencję, ponieważ jeżeli chodzi o Villarreal, to z tego, co patrzyłem niedawno, to oni mają teraz dosyć taki słaby sezon. Byli przez pewien czas nawet w strefie spadkowej Ligi Hiszpańskiej. Teraz się chyba podnieśli, ale no raczej bym tutaj stawiał na Walencję, choć dosyć wyrównany dwumecz. A więc podsumowując to według mnie do półfinału przeszłyby Eintracht Frankfurt, a także Chelsea Londyn. No tutaj w tym meczu no, Eintracht, byłoby to dla nich duże osiągnięcie, gdyby doszli do półfinału, no ale Chelsea raczej powinna tutaj awansować. No i w kolejnym dwumeczu półfinałowym Arsenal kontra Valencia. No i tutaj tak samo zespół z Londynu bym typował Arsenal, a więc moi drodzy, co tu się szykuje? Szykuje się, że w finale będziemy mieć takie derby Anglii, co ja mówię, wielkie derby Londynu, a więc Chelsea kontra Arsenal, no ale byśmy mieli tutaj emocje. I co więcej, oprócz tego, że byłyby to derby Londynu w finale, to jak pewnie wiecie, jest tak w Lidze Europy, że zwycięzca w kolejnym sezonie automatycznie gra w Lidze Mistrzów. A jak pewnie wiecie, w tabeli Ligi Angielskiej zarówno Chelsea, jak i Arsenal no, nie mają pewnego czwartego miejsca, a więc kto by tu wygrał, byłby w Lidze Mistrzów w przyszłym sezonie, a więc oprócz tego, że byłyby to derby, no byłaby to rywalizacja o Ligę Mistrzów. No to według mnie byłby chyba najlepszy finał Ligi Europy w całej historii, albo jeden z najlepszych, jakby do czegoś takiego doszło. Także podsumowując, w Lidze Mistrzów możliwe jest, że będziemy mieć angielski finał Manchester City kontra Liverpool i w Lidze Europy tak samo, Chelsea kontra Arsenal, a więc no powiedzcie mi, jaka liga jest najlepsza na świecie? Chyba już wszyscy wiecie, że angielska Premier League. Także z mojej strony to tyle i trzymajcie się do następnych odcinków. Pozdrawiam was. Cześć.